Co to były za mecze Ligi Mistrzów? Nieprawdopodobne emocje. Atletico pokonuje Liverpool jeden do zera i Borussia gromi P S G. A więc widzimy tutaj te nieprawdopodobne mecze. Jeszcze przed nami kolejne mecze dzisiaj. Komentarz do tych dwóch meczów. No sensacje, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Nieprawdopodobna sytuacja. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Sensacja, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Nieprawdopodobne wyniki. Widzimy, Atletico Madryt pokonało jeden do zera Liverpool. Borussia gromi P S G, świetny Haaland, który znowu zdobywa praktycznie tutaj gole, dwa gole Haalanda, no świetna praktycznie sprawa. Piszczek wystąpił w swoim pięćdziesiątym meczu, jeśli chodzi o Borussię Dortmund, no i Borussia zwycięża dwa do jednego nad P S G. To tym bardziej ciekawy mecz, ponieważ no, P S G prowadzi Tuchel, a więc trener, który przecież wcześniej był trenerem Borussii Dortmund, nawet tutaj władze Borussii Dortmund powiedziały w ten sposób przed tym meczem, że no raczej z Tuchelem będą, nie będą przyjaciółmi. Podobno była taka swego czasu taka historia, że Tuchel przy końcówce po prostu swojej pracy w Borussii Dortmund rozmawia z władzami Borussii przez swojego agenta, przez przedstawicieli. Nie chciał po prostu z nimi rozmawiać, był skłócony. No i teraz ta Borussia gromi tak naprawdę P S G. No ale też trzeba powiedzieć wprost, że świetna dyspozycja, jeśli chodzi o bramkarza Borussii Dortmund. No ale te gwiazdy, tak, jeśli chodzi o te P S G, kosmiczne zarobki, kosmiczne pensje, jednak na nie dali rady ani Neymar, ani Mbappé, nie dali rady, nie zwyciężyli praktycznie w Dortmundzie. Co prawda, no czeka nas po prostu mecz rewanżowy, tak, na, na Parc des Princes, natomiast tutaj na tym pierwszym meczu Borussia Dortmund zwycięża. No trzeba tutaj jednak skarcić Łukasza Piszczka, ponieważ drugi gol, tak, znaczy pierwszy gol dla P S G padł przez nieuwagę, tak naprawdę przez to, że Piszczek nie do końca krył zawodnika P S G, zamiast go przypilnować, no i praktycznie po tym padł gol dla P S G. No i Atletico Madryt kontra Liverpool jeden do zera, nieprawdopodobna sytuacja. Co się dzieje z Liverpoolem? Przecież Liverpool tak dobrze idzie im w lidze angielskiej, miał gromić tutaj wszystkich przeciwników, a tu Atletico Madryt zwyciężyło jeden do zera. Co prawda wydaje się, że to jest mała zaliczka, tak, jeśli chodzi o punkty, jeśli chodzi o bramki, no ale mimo wszystko jest to duża przewaga, tak, jeśli chodzi o Atletico Madryt, duża przewaga, jedna bramka, no zdobyta praktycznie tutaj, tak, no to naprawdę ma, ma, mają dobrą sytuację, jeśli chodzi o Atletico Madryt. Liverpool, nie powiem, że nie był skuteczny, Mohamed Salah pewnie z, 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 zmarnował trzy czy cztery stuprocentowe sytuacje, stuprocentowe sytuacje, po których miała paść, miał paść praktycznie gol. No i tak się zakończyła ta rywalizacja, ale Oblak wszystko praktycznie wybraniał, jeśli chodzi o bramkarza Atletico Madryt. Przed nami kolejne mecze, nieprawdopodobne emocje nas czekają. Tutaj widzimy Tottenham kontra R B Lipsk, Atalanta kontra Valencia. Bodajże chyba Tottenham kontra R B Lipsk będzie w telewizji publicznej, w T V P. Potem mamy Chelsea kontra Bayern i Napoli kontra F C Barcelona.
No ale to już mecze, to już spotkania, które po prostu będą mieć miejsce później. Także tak wygląda ta rywalizacja, tak wyglądają te mecze. Dzisiaj natomiast czeka nas mecz Atalanta kontra Valencia i Tottenham kontra R B Lipsk. Sam jestem ciekawy, jak będzie wyglądała ta rywalizacja, jeśli chodzi o Tottenham kontra R B Lipsk. Jose Mourinho kontra Nagelsmann, a więc Jose Mourinho stary, można powiedzieć, wyjadacz, oczywiście stary w cudzysłowie, doświadczony wyjadacz, kontra R B Lipsk, a więc Nagelsmann, młody tak naprawdę trener, trzydziesto bodajże trzyletni, tak, który prowadzi R B Lipsk od niedawna, bodaj, bodajże od, od, dopiero od, od jednego sezonu. Wcześniej prowadził Hoffenheim. Jak tutaj rzeczywiście te drużyny będą wyglądać? Ja mimo wszystko stawiam na zwycięstwo R B Lipska, tak. Tutaj Upamecano ostatnio praktycznie świetnie widziałem, jak bronił, także moim zdaniem w R B Lipsk tutaj zwycięży w, te, w, w tej rywalizacji z Tottenhamem. Natomiast Atalanta kontra Valencia, tutaj bym postawił, postawił na zwycięstwo Atalanty. Wcześniej jeszcze bym postawił na zwycięstwo Walencji, natomiast to, to jak widzę, jak Atalanta jest prowadzona, absolutnie Atalanta to jest silna, mocna drużyna. Też oglądałem mnóstwo meczów, jeśli chodzi o Serię A. Moim zdaniem Atalanta zwycięży, tak? Atalanta po prostu zwycięży. No i tutaj bym postawił na zwycięstwo R B Lipska. No ale wróćmy tutaj jeszcze do tego meczu Borussia kontra P S G, bo tu jest ciekawa sytuacja. Alan, taki młody praktycznie zawodnik, piłkarz, który dopiero co przyszedł do Borussii Dortmund, nie ma jakichkolwiek kompleksów, zdobywa te bramki. Natomiast no, jest ciekawa sytuacja, ponieważ P S G, te gwiazdy, które zarabiają takie kosmiczne pieniądze, nie zdecydowali się, tak, znaczy nie, nie zdobyli praktycznie gola. No i to jest zaskakujące, tak naprawdę zaskakująca sytuacja, zaskakujący wynik, jeśli chodzi właśnie o P S G. Zobaczymy, na razie to jest pierwszy mecz, zobaczymy, jak będą wyglądały kolejne mecze. Co do tutaj jeszcze prognoz, tak, dotyczące następnych meczów. Chelsea-Bayern to będzie świetny mecz, Napoli kontra Bar-, F C Barcelona, no to jest to, co praktycznie wszyscy fani Ligi Mistrzów uwielbiają. Chelsea kontra Bayern, moim zdaniem zwycięstwo Bayernu, chociaż Chelsea jest też mocna w ostatnim czasie. Napoli kontra F C Barcelona, muszę zaskoczyć wszystkich fanów Blaugra-, Blaugrany, postawię na zwycięstwo Napoli. Dlaczego Barcelona po prostu przegra to spotkanie? Ponieważ Barcelona jest targana licznymi, licznymi problemami wewnętrznymi. Ostatnio była afera, tak, hejterska z udziałem Bartomeu. Kryty-, dyrektor sportowy Eric Abidal krytykuje piłkarzy. Następnie wielu piłkarzy praktycznie tutaj, jeśli chodzi o Barcelonę, no jest już w, nie wiem, nie powiem, że w podeszłym wieku, ale w takiej piłkę, przed piłkarską emeryturą. Poza tym Barcelona pod wodzą Quique Setien, nie uważam, żeby oni tak jak grali jakąś finezyjną piłkę, jakiś finezyjny futbol, nie oczarują tutaj, więc ja stawiam na zwycięstwo Napoli, zwłaszcza że wielu zawodników, jeśli chodzi o Napoli, kończy im się kontrakty, odchodzą z Napoli, chcą zaprezentować się dobrze przed nowymi klubami. Mówi się o tym, że Zieliński i praktycznie Milik jeszcze nie podpisali kontraktu, nie wiadomo, czy przedłużą kontrakt z Napoli, więc na pewno będą chcieli dobrze wypaść. Moim zdaniem Napoli zwycięży w starciu z F C Barceloną. To będzie sensacja.
Natomiast yy, sensacja i też po prostu to może zapoczątkować zmiany, jeśli chodzi o Barcelonę, tak? Przede wszystkim zacznijmy od tego, że ryba psuje się od głowy, a więc niech zacznie do, być dokonane zmiany, jeśli chodzi o władzę Barcelony. Chyba nikt dzisiaj już nie ma wątpliwości, że Bartomeu, jego kadencja się skończyła w Barcelonie, tylko kwestia czasu, kiedy odejdzie. No to, co przedstawiałem na swoim kanale, zresztą możecie zobaczyć taki filmik, afera hejterska, że on wynajął praktycznie agencję specjalną marketingową, która zapłaciła, który zapłacił milion euro i to jeszcze milion euro z kasy Barcelony i za to, żeby praktycznie ona oczerniała przeciwników Bartomeu, żeby po prostu tutaj wbijała szpilkę nie, nie poszczególnym piłkarzom, takim jak Piqué, jak Messi, Piquemu za to, że po prostu za bardzo angażował się w Puchar Davisa, a więc Puchar tenisowy, że bardziej powinien się angażować w kwestię piłki nożnej, Messiemu, że po prostu powinien się szybciej podjąć decyzję w sprawie przedłużenia kontraktu, że nie powinien zwlekać, no to na pewno nie wpływa dobrze, jeśli chodzi o morale tej drużyny i całą tą sytuację. Także moim zdaniem tak wygląda ta sytuacja, jeśli chodzi o jeśli chodzi właśnie tutaj o, jeśli chodzi po prostu o Barcelonę. Chelsea kontra Bayern to jest ciekawe spotkanie, ciekawa rywalizacja, ale skoro Bayern był w stanie pokonać Tottenham, to wydaje mi się, że spokojnie są w stanie pokonać Chelsea. Chyba że będzie kwestia po prostu dyspozycji danego dnia, to wtedy rzeczywiście Bayern może się gorzej zaprezentować. Natomiast teraz Bayern, z tego co widzę, Hans Flick bardzo dobrze prowadzi tą drużynę, nie, nie, nie widzę tutaj żadnych przeciwwskazań. Także Chelsea kontra Bayern, Napoli kontra Barcelona, to, to już wkrótce te mecze. Chociaż trzeba powiedzieć wprost, że Napoli ma wiele problemów, jeśli chodzi o kontuzję. Wielu zawodników jest kontuzjowanych, więc różnie może wypaść ten mecz. Natomiast tutaj tak, widzimy, tak, na razie za nami dwa mecze, Atletico i Borussia Dortmund. Muszę wam powiedzieć ciekawostkę, że podobno Piszczek negocjuje rozmowę, czy prowadzi rozmowę w sprawie przedłużenia kontraktu z Borussią Dortmund. To dosyć ciekawa, zaskakująca sytuacja, ponieważ ostatnio przedstawiałem taką informację nawet, że Piszczek zakończy swoją karierę, znaczy może karierę nie zakończy, bo jeszcze będzie grał w Polsce, tak, w Goczałkowicach Zdrój. Natomiast, że to już ostatni praktycznie rok, czy ostatnie półrocze, jeśli chodzi o Piszczka w Borussii Dortmund, nawet taki komunikat przedstawiły władze Borussii Dortmund. Oficjalnie w lutym poinformował o tym, że nie przedłużą kontraktu, jeśli chodzi o Łukasza Piszczka, a teraz po prostu Watzke poinformował o tym, że Borussia Dortmund prowadzi rozmowy właśnie z Łukaszem Piszczkiem w sprawie przedłużenia kontraktu, ale powiedzieli, że to jest nic jeszcze nieobowiązującego, że tak, niezobowiązującego w ten sposób, że prowadzą rozmowy w sprawie przedłużenia kontraktu, no i zobaczą tak naprawdę, tak, jak ta sytuacja będzie wyglądała. No, jak, jak jeżeli już Borussia Dortmund prowadzi rozmowy, to założę się, że i Piszczek nawet na gorsze po prostu warunki finansowe przestanie byle przedłużyć, zwłaszcza że Piszczek sam mówił o tym, że chce przedłużyć kontrakt. Pamiętam tak te słowa Piszczka, że Piszczek mówił, że chce dłużej, pozostać jeszcze w Borussii Dortmund na kolejny sezon. Potem była odpowiedź ze strony tak naprawdę Borussii Dortmund, że Borussia Dortmund nie przedłuży kontraktu, a teraz właśnie Borussia mówi o tym, że przedłuży. A to pokłosie temu, tego, że ostatnio Borussia w lidze zwyciężyła cztery do zera i jedną bramkę zdobył właśnie Piszczek. Był w świetnej dyspozycji, aczkolwiek przy tym meczu w, w ramach Ligi Mistrzów zawalił, nie, nie, nie pokrył odpowiednio zawodnika. Ale no to, że jest jakby jedna sprawa, najważniejsze tutaj zwycięstwo, sukces Borussii Dortmund, ale też pokazuje, ile Haaland stanowi, tak znaczy praktycznie dla Borussii. To jest ta maszyna, która napędza praktycznie tą drużynę. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Oglądajcie mecze Ligi Mistrzów, bo to będzie świetna sprawa, emocjonujące, genialne tak naprawdę spotkania czekają przed nami, czekają nas. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.